Dobra, jesteśmy na miejscu. Zrobimy to bardzo szybko, bo miejsce jest na przypale głównie. Dużo opuszczonych. Dużo opuszczonych. Górki i w ogóle to wszystko. Mamy drugi dzień świąt. Nawet nie odpalam lampy. Po prostu wpadamy, rozglądamy się i wychodzimy. Samochody jeżdżą, nie wiem, kto tutaj będzie. Może jakiś właściciel terenu przyjedzie albo co? Czort wie. Wszystko jest porozwalane. To sobie chyba dorwiemy nawet te gospodarcze. Coś mi się wydaje. To jest to pomieszczenie, w którym byliśmy. A dlaczego tu jest tyle piachu? Nie wiem tego. Tu podłoga drewniana. No i widzimy, co tu jest. Stara meblościanka. Bardzo stary dom. Znowu piec kaflowy. Wersalka. W porządku. Wiesz? Idę, idę. Dobra, wszystko mam. Tutaj pewnie kibelek. Dlatego już nagrywał nie będę.
Drzwi zamknięte, tak jak były?
Zamknij tak jak było. Wiesz co, tam jest wszystko pozamykane.